Witam na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić takie pyszne i proste ciasto. Zapraszam do oglądania. Tak, potrzebujemy do budyniu cukier, cukier waniliowy, mąka, mąka ziemniaczana i mleko. To zaczynamy. Mamy taki mały garnuszek przygotowany. Wlewamy tutaj półtora szklanki mleka. Następnie do tego dodajemy cukier waniliowy i cukier zwykły. I wstawiamy do gotowania. Do osobnej miseczki przygotujemy szklankę mleka. Wlewamy. Dodajemy tutaj mąkę. Wymieszamy dobrze. Jeśli macie dobrze wymieszane, dodajemy mąkę ziemniaczaną. Gdy mleko zaczyna się gotować, wlewamy przygotowaną mieszankę, mleko z mąką i intensywnie mieszamy, aż całkiem zgęstnieje i wyłączamy. I tak wygląda nasz budyń. Teraz zostawiamy do ostygnięcia. Teraz do miseczki wrzucamy kostki masła lub margarynę, co tam macie. Ale powiem Wam, że lepiej masło. Będziemy mieszać i po łyżce dodawać to, co my zrobiliśmy, nasz budyń. I krem już jest przygotowany. Następnie przygotujemy drugi krem. Wlewamy śmietankę. Do tego wsypujemy cukier waniliowy, paczuszkę i mieszamy.
I śmietanka już jest pięknie ubita. Do tego ciasta potrzebujemy dwie paczki herbatniku. Ja akurat kupiła jedno jasne, drugie ciemne. I układamy ciasteczka. Teraz wrzucamy budyń. Teraz układamy jasne ciasto. I smarujemy teraz herbatniki kajmakiem. Ja użyłam całą puszkę. Następnie na kajmak dajemy dalej ciasteczka. Możemy dawać raz w tą stronę, raz w tą stronę, bez różnicy. Przesuwamy bliżej. Dodajemy teraz bitą śmietankę. Ciasto już jest przygotowane, wstawiamy do lodówki. Na drugi dzień wyjmujemy ciasto z lodówki i kroimy, tak jak widzicie, jak idą herbatniki. Z tej porcji wychodzi osiemnaście kawałeczków ciasta. I proszę zobaczyć, jak wygląda ciasto w środku. Przepis jest naprawdę bardzo prosty i ciasto rozpływa się w buzi. Koniecznie spróbuj z tego przepisu.